Gdy w grudniu 2020 roku zapytaliśmy nastolatków, co by chcieli, żeby dorośli usłyszeli o ich sytuacji, między innymi zaczęli prosić o pomoc.
Jest nam ciężko, mimo że tego nie pokazujemy lub nawet czasami ukrywamy to.
W tym kraju dostęp do psychologa dla osób niepełnoletnich jest fatalny. Zróbcie coś z tym.
Jesteśmy obecnie bardziej samotni niż wcześniej, przez co potrzebujemy więcej zrozumienia i wsparcia.
Czujemy się samotni bez towarzystwa swoich znajomych i potrzebujemy wsparcia dorosłych. Nawet jeżeli mają nas tylko przytulić, bo nie wiedzą, jak w inny sposób mogą pomóc, niech to zrobią.
Rok 2023. Zbieramy pokłosie tego, co zasialiśmy 3 lata temu. Na szczęście dziś mamy o wiele większe możliwości pomocy. Przygotowaliśmy bezpłatny mini poradnik dla rodziców, jak pomóc dziecku z depresją. Zapraszamy do pobierania.
Zauważ mnie, bo zniknę.